Dzień dobry, cześć, jesteśmy na wystawie Alicji Ludwichowskiej. Co cię skłoniło do tego?
Co mnie skłoniło? No ja siedzę w muzyce też głęboko i jakoś zawsze chciałam coś takiego zrobić. Akurat przyszedł moment, że na siedemnastych Sosnowieckich Dniach Literatury przyszła, przyszedł temat o biografiach. No i sobie pomyślałam, że to jest idealny moment.
Słuchaj, ty jesteś basistką, tak?
No, po-, pogrywam.
Pogrywasz.
<laughs> W porównaniu do tego, co jest na wystawie, to ja pogrywam.
Nie no, skromność rozumiem.
<laughs> No.
Zresztą zaraz przejdziemy się tam i sobie zobaczymy, bo jest naprawdę prestiżowo.
Dokładnie. I w końcu pokazujemy ludzi, którzy są z Sosnowca, tworzą fajne rzeczy, są tu i teraz.
Tak, tak.
Tak? Wys-
Jakieś problemy miałaś z pozyskaniem tych zdjęć?
Wiesz co, no ciężko było ogarnąć wszystkich razem, tak? Bo to jest jednak ponad dwadzieścia zespołów. Każdy jest zajęty, każdy coś tworzy. E, no, więc nie było łatwo.
Jedna osoba i dwadzieścia zespołów. I teraz pomyślcie, każdy zespół ma swoją biografię, ma swoją historię. I teraz zobaczycie, jak Alicja świetnie sobie wymyśliła właśnie, no bo to jest w takiej formie jakby plakatu.
Tak, każda fotorama to jest jakby plakat. No i jest tak zrobione, żeby zespół był zadowolony z tego. <laughs>
Ja jestem.
To się cieszę.
Jako Ziggy Pigowiec i, i ten, i S T C mnie się bardzo podoba. Słuchajcie, zapraszam Was serdecznie na wystawę Alicji Ludwichowskiej. Takty i riffy.
Tak, a ja dodam, że ona jest zorganizowana w ramach siedemnastych Sosnowieckich Dni Literatury i możecie ją zobaczyć w Zagłębiowskiej Mediatece do trzydziestego czerwca.
Ale słuchaj, jakie to jest ciekawe, połączenie kultury muzycznej z literaturą.
No, to prawda. I to się tak fajnie wpisało. Tutaj mamy akcję literacką i to jest po prostu takie wymiąchanie muzyki z literaturą e,
No bo tekściarze, tekściarze to są, to, to są poeci.
swego, swego rodzaju. Tak, na pewno dla każdego coś innego i na pewno ktoś gdzieś tam traktuje sobie.
To co, pokażesz nam trochę wystawy?
Zapraszam.
To idziemy.
Ale fajne jest to, że tutaj szatniarz mi zawsze mówi, że wieczorem ludzie są, oglądają. Ktoś tam sobie nawet dzwonił, że słuchaj, jesteś na wystawie.
Bardzo fajnie. Zobaczcie. Zaczynamy od Oli Trzaski. I Paweł
Gusnar, saksofonista
Gusnar, saksofonista.
światowej sławy, także nie mogło ich tutaj zabraknąć. Co prawda nie zespół.
Tak, i piękny głos jazzowy y, Oli Trzaski.
Dokładnie.
Ja widziałem ostatnio, y, z, tak jak mówię, y, wspominałem ci, z Collierem.
Mhm.
Y, to jest też to.
No.
Mentor.
No, tak.
Mentor. I tu już mamy metalowo, crossoverowo, metalowo.
Dokładnie. Stajnia Artura Rogulskiego. Jeden z, bo nie ostatni.
Też ładnie, chłopaki osiągnięcia mają bardzo dobre.
Dokładnie.
No. No dobra.
Ja się cieszę, że jest tak fajnie różnorodnie.
Jest różnorodnie.
Dla mnie to jest po prostu...
A tu co my tu mamy?
Dzień dobry.
Ziggie Piggie. Świetny plakat. Plakat? Jak nazwałabyś właśnie to?
Wiesz co, my na to mówimy planszę po prostu, ale, ale no dokładnie, technicznie po prostu, ale y, no są to swego rodzaju plakaty, tak, myślę, że tak.
Planszę. Technicznie się yy, mówi tak. No, jestem. To może, to może ten. Może nie będę mówił o sobie, że tak powiem. <laughs> Psychoneurozis i świętej pamięci Sonia. Ale wszystkich masz po prostu. Taka różnorodność, no.
Tak? No widzisz, no starałam się, wiesz, no e, na szczęście siedzę tutaj gdzieś w, w tym muzycznym świecie, więc mniej więcej wszystkich kojarzyłam. Tych, co nie kojarzyłam, to też mi pomogli tutaj, no ty mi pomogłeś, tutaj Rafał Miciński też mi dużo, dużo pomógł, bo mi tam pokazał po prostu Fonogona i innych, więc no, tak, wspólnymi siłami.
Wspólnymi siłami.
<laughs>
<laughs> Zbir. To jest zespół, który, to jest zespół wyróżniający się na tej, w twojej galerii.
E, chyba tak, bo oni teraz są niby z Katowic, ale początki mieli mocno sosnowieckie.
Mocno sosnowieckie. No ciekawa.
Także i do tej pory, jak się gdzieś jedzie, to się słyszy, że tak, Zbir, Sosnowiec.
Ciekawa historia.
Więc no, dlatego so, no są.
<laughs> Black Gang.
No, kolejna.
No i tu jest, tu jest pięknie. Black Gang, Tomuś. No. Kawał historii. Jest bardzo dobry zespół. Yy,
Tak. Akurat no, tutaj słuchałam Mocno i no, kojarzyłam, chciałam ich mieć na tej wystawie.
pod... Ja się bardzo ucieszyłem, jak ich zobaczyłem. Fonogon, alternatywa się kłania.
Tak jest, now, nowinka. Świeżynka.
Świeżynka.
Wśród tutaj niektórych <laughs> już ten.
No to jest... To jest, słuchaj, słuchajcie.
Ale też warto znać.
Warto znać, warto, warto, bo oni, to jest zespół, który jakby szerzy kulturę, no.
No, dokładnie.
Są, eksperymentują podobno bardzo, no ciekawy zespół. Searching.
Searching. To znowu stajnia Mi- Michała Maślaka stajnia.
Searching, znam, znam. Tak, tak, tak.
Też jeden z.
Słuchajcie, warto przyjść i przychodźcie tłumnie, że tak powiem. Iskariota.
Wszyscy znamy, ale fajnie poczytać sobie jeszcze.
<laughs> Pamiętam. Pamiętam Iskariotę. Wcześniej się ten zespół nazywał Blasphemer i Krzysiu Krakus grał tam, który później w Skankanie był trębaczem.
Tak, i można przeczytać o tym.
Tak?
Napisali, no. <laughs> Widzisz?
O, no miło z ich strony.
No.
Mario Lanza, no to już są świetni jazzmeni, którzy też y, lubią muzykę karaibską.
Znowu zmiana klimatu. Tak jest. Kolejna wystawa. <laughs> Później.
One Shot Eye.
Tu mamy takie la, la, dwa tysiące <laughs> wspominki, ale też fajny zespół.
Tak, oni fajnie grali.
Grip też lokalny, ale też fajnie grali, metal taki ten.
Grip. A, Grip. To już sprawdzamy.
E, tu graliście razem na koncercie. Ty grałeś wtedy mit.
Naprawdę?
Y, a?
A, brzydka nazwa.
A. <laughs> Tak jest.
Pamiętam, tak, myśmy takiego grali yy, crossovera.
Ale bardzo fajnie też. Ale ty tam bardzo tak grałeś na tej perkusji, takie trochę spod ska gdzieś, taki ten hi-hacik tam jechał tak po prostu krz.
Tak? <laughs> Nie pamiętam właśnie już dokładnie.
Także ja, ja akurat pamiętam, że mi się to bardzo podobało. I no, także, no.
Tau, Tau. No to już są, to już są składy, które osiągnęły yy, sporo.
Tak, wiesz co, no ja, ja starałam się wybierać y, zespoły, które gdzieś tam coś już wydały i coś gdzieś mają coś na koncie jakieś, chociaż jedno wydanie, nie?
Nie no, sporo, sporo. Zresztą tutaj do, te, te kapele osiągnęły dużo.
No też wiem, że, wiem, że pewnie kogoś pominęłam, bo to jest niemożliwe, nie?
Sexy Suicide.
Ale, ale myślę, że
No to proszę odezwijcie się do Alicji, jak jest, jesteście pominięci, bo na pewno nieświadomie jest to zrobione.
dokładnie. Dokładnie.
Poltka lubię, lubię tą kapelę Sexy Suicide.
No bardzo, no <laughs> bardzo fajnie. Energia.
Tak, o, Natural Mystic.
Natural Mystic. Też ciekawy zespół to był. Jak sobie tak posłuchałem ostatnio, no.
No nie.
Tak.
Może, może jeszcze się yy, reaktywują.
Może się reaktywują, to kto wie, kurde. Skankan. <laughs> To mi się najbardziej podoba. Bo jestem tam z tyłu, rozumiesz? Nie?
Niestety zdjęcia perkusistów często chyba tak wyglądają. Ja dostałam całą bazę zdjęć, jakby wzięłam po prostu sobie dwa.
Czterdzieści jeden dwieście. Też chłopaki z, z jakąś taką, z przeszłością muzyczną bardzo ciekawą. Tomuś z Black Gangu. O. Także Konopians widzę, tutaj dziura. Paweł Gabriel. No, bardzo, bardzo ciekawe.
Mhm.
Ciekawy zespół. Oni grają takiego... O, Panda! <laughs> Spoko, pozdrawiam.
Oni w takim starym stylu chyba ten punk grają, taki klasyczny po prostu.
Oni grają retro, retro punka, tak. Retro punk rock, tak jak lata osiemdziesiąte.
W stylu gdzieś tam defloracji, jakichś tych wszystkich innych. Tak, dokładnie.
Bardzo ciekawie sobie tam zasuwają swoją bajkę.
Fajnie. Co jeszcze jest fajnego na tej wystawie, to są Q R-y, dzięki którym sobie można oglądać wideo. Zeskanujesz, wiesz, kod Q R i możesz sobie poglądać wideosy, kapele, tak.
Kapelę?
Teledyski jakieś tam.
Nie, no to to trzeba było powiedzieć.
No wiesz, to zapomniałam sobie o tym jakoś. I zawsze jest y, łatka, że w Sosnowcu grali. Więc sobie można też obejrzeć jakieś tam.
Widzicie? Czyli można, można tutaj sobie to zeskanować i, i pooglądać, z czym macie do czynienia.
I po, po, posłuchać, pooglądać.
Nie no, super. Fair Weather Friends to jest band, który osiągnął też sporo w takiej yy,
Tak. Bardzo fajnie grają na takim poziomie już, kurczę.
indie, indie elektropop.
Tak.
Bardzo mi się podoba ten, oni ciekawy, ciekawy band.
No.
No.
No byłam na koncercie, wybawiłam się strasznie. <laughs>
O, Animators. Też bardzo ciekawy band.
Tak jest, kolejny, dokładnie. I też gdzieś tam się pojawili w mainstreamie fajnie.
Tak, tak, tak.
Zadziałali.
Też, też, też mainstreamowo działali chłopaki. Nie wiem, czy oni chyba działają dalej, tak? Czy pod innym, pod inną nazwą chyba.
Nie wiem, wiesz co, nie... No.
I przechodzimy dalej. Frontside.
Klasyk.
To jest... Ja osobiście bardzo szanuję Frontside.
Tak.
Oni jakby na, w Sosnowcu, w ty, wśród tych zespołów wszystkich szlaki przetarli.
Tak.
Pierwsi jakby mieli bardzo mocne osiągnięcia.
Bo to był zespół, tak, zespół znany, to jest zespół znany na świat.
Tak, i szli do przodu takim torami.
To jest, to, to już jest, tak, tak.
Tak, to jest fakt. No, że to już jest światowa liga. No i mamy ich tak, to, no i tacy typowi sosnowiczanie. Ja ich pamiętam, jak tu grali na odjazdach Zagłębia w jakiejś podstawówce, bilet był za pięć złotych, full zespołów, więc po prostu...
Które to lata?
O Jezu, to nie wiem, to musiał być dziewięćdziesiąty ósmy może jakoś, siódmy.
<laughs>
Także gdzieś tam początki, nie? Ale no koncert był przedni do tej pory, a teraz znowu w dwa tysiące dziewiętnastym grali z Mentorem w Muzie, no to już po prostu mnie wymiotło z butów.
Jak zagrali?
No, naprawdę.
No.
Ale nagłośnienie też było super. No nie, no koncert rewelka, naprawdę. Poziom światowy.
Tak, tak, tak. W ogóle scena y, metalowa, do której... Y, Frontside ma też o tyle jest ciekawy, że oni, oni mogą zagrać crossover na scenie crossoverowej, hardkorowej i na metalowej.
Tak.
I oni się odnajdą wszędzie.
Tak, to jest prawda, że mają po prostu taki repertuar gdzieś tam roz, rozciągnięty.
Hmm? Arrm. Też już artystycznie, tak?
A, tak jest.
Podchodzimy.
Tutaj mamy znowu alternatywkę.
Alternatywa. Metalowa alternatywa.
No tak, trochę tak. Gdzieś tam, gdzieś tam metalują. Chociaż też gdzieś tam z tą elektroniką, z takimi jakimiś, ale no też bardzo, bardzo ciekawy zespół.
Tak, ale to, to jest, to jest chyba też dużo, dużo na, na, na gitarach ta elektronika powstaje.
Tak, tak, muzyka na żywo, wszystko, no, żywe instrumenty, ale jednak gdzieś tam przemielone, nie?
Też taka ciekawa. Ale
Przez jakiś tam filtr.
jedziemy dalej.
I, no i w sumie koniec. Albo początek.
Tak, zaczęliśmy od końca. Słuchajcie, serdecznie Was zapraszamy.